Seat Leon FRK 2.0 TFSI. Wypadanie zapłonu na cylindrze drugim. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że silnik nierówno nam pracuje, brak mocy, podszarpywanie i tak dalej. Została wymieniona cewka napięciowa, bo była spalona i wszystkie świece były w stanie agonalnym. Widać, że dawno temu ktoś się wymieniał. No i problem nie ustał. Nadal jest wypadanie zapłonu na cylindrze drugim. W celu wyeliminowania rozrządu zmierzyliśmy kompresję. Kompresja jest prawidłowa, wszędzie jest identyczna, 9 barów. W tych samochodach jest prawidłowa kompresja od 7 do 14 barów. No i co? No i trzeba ściągać kolektor i dostać się do wtrysku. Jest to wtrysk. No i kolektor został ściągnięty. Standardowo wymienimy uszczeleczki kolektora. Sprawdzimy go. Wygląda nie za ciekawie. Ten kolektor cały brudny w nagarze, więc go jeszcze przymyję od środka. O, jedna uszczeleczka od wtrysku została. A resztę zostało na samochodzie. Wygląda to w ten sposób. To jest ten wtrysk nasz uszkodzony. Tutaj też widać, że sporo piasku. Powyciągam płytki i powyczyszczam je. Tak, żeby tutaj był porządeczek. No i przymyję to w zasadzie, bo taki upaćkany jest ten silnik spod dołu. Wszystko będzie wymyte. Został nam do wyjęcia wtrysk. Zaraz to zrobimy i sprawdzimy go na stole, jak on się zachowuje. Dobra, pokażę Wam, jak sprawdzić wtrysk. Tutaj mam przewody zasilające od akumulatora, który jest na dole. Uszczelkę już zdjąłem, o-ring. Ja nie będę ich wtykał, bo mam od tego kostkę. Sobie ją podłączę. No i najpierw sprawdzimy, czy jest cykanie, czy w ogóle cewka pracuje. Coś się dzieje. A teraz ją podłączymy do tego narzędzia. Sprawdzimy, czy jest w ogóle przepływ jakikolwiek. Ewentualnie tak, żeby nie zachlapać. Dobra. Działa. Wtrysk działa.
Czyli co nam zostało? To elektryka. Trafi się ciężki temat i trzeba szukać, począwszy od świec, cewki, napięcia na cewce, zmierzenia kompresji i sprawdzenia wtrysków. Wszystko działa, wypadanie zapłonu jest. Następny etap sprawdzania to jest wiązka przewodów. No i sprawdzimy, czy jest przejście, bo być może jest tu walona kostka. Drugi będzie tu. Czekaj. Przejście jest. Przejście jest. Sprawdzimy inne od razu. Przejście jest, jak widać, wszędzie. Na każdej z kostek. No, powiem wam, że nieźle się robi, nieźle się robi. Zamieniłem ze sobą dwa wtryski. Z drugiego poszedł na trzeci cylinder. Nic nam nie pozostaje jak złożenie tego i sprawdzenie, czy jest wypadanie zapłonu. Być może wtrysk po jakimś czasie się nagrzewa i staje. Cała cewka w środku. Ciężko powiedzieć. No, jeżeli zmieni kolejność wypadania zapłonu, to mamy przyczynę. No niestety trzeba się z tym napracować, bo w ciemno wtrysku nie będziemy wymieniać. Te przewody też zostały sprawdzone i powiem szczerze, też jest napięcie na każdym. No, jest przejście. Ostatnia rzecz, jaka może być, to jest sterownik. Albo upalił się sterownik, to będzie do dalszej weryfikacji, albo wtrysk. No, na stole wygląda, jakby wtrysk działał poprawnie. No ale zobaczymy po złożeniu i dalej podejmiemy dalszą decyzję, co robimy z tym samochodem nieszczęsnym. Wszystko poskładane, usuniemy stare błędy i będziemy dalej diagnozować. Wtryski pozamieniane. Ubranku mam prane, żeby nie było, bo zawsze folia tutaj leży, ale dzisiaj było prane. Dobra, więc tak. Seat.
Dobra, usuwanie wszystkiego i sprawdzamy. Znowu jest nierówna praca, ale na razie nic nie widzimy. Dlatego też wejdziemy w parametry rzeczywiste i sprawdzimy tutaj, czy jest wypadanie zapłonu, czy go nie ma. Cylinder 3. Czyli znaleźliśmy przyczynę. Przyczyną jest wtrysk, bo był na drugim. Został zmieniony na trzeci i zobaczcie, jak to jest. Podłączyliśmy wtrysk na krótko i pracował. Dlaczego nie pracuje tutaj? A dlatego pewnie, że się grzeje i się zacina. Na samym początku pracuje równo silnik, później zaczyna pracować nierówno. No nic, wolałem to złożyć ponownie, także no niestety czeka mnie rozbiórka tego, ale wiem chociaż na 100%, że jest wtrysk, a nie komputer, bo nieraz jest tak, że wiecie, jak to jest, no jedzie się na myjnię, myje się silnik, często, gęsto zaleje się komputer, dostanie wilgoci i dzieją się bajki. Także tutaj widać na trójeczce wypadanie zapłonu. Cylinder 3, rozpoznanie nieregularne zapłony, przekroczona górna wartość graniczna. No dobra, wiemy co dalej. Znamy koszt wtrysku, niestety nie jest mały, jest to wtrysk oryginalny. Także koszta niestety będą, ale usterka zostanie naprawiona. No już jestem po jeździe próbnej. Zabieram folię. Obroty równo się trzymają, silniczek chodzi równiuteńko. Także jak widać, nie zawsze można wszystko sprawdzić na stole. W tym przypadku tak było. Wtryski zostały wyjęte, a usterki nie znalazłem. Dopiero po przełożeniu wtrysków widoczna była usterka, już jest późno. Także kończymy na dzisiaj. Do następnego, cześć.